Cześć wszystkim! Ja po dłuższej, nie dłuższej, w sumie standardowej przerwie. Niedawno wróciłam z pracy, zjedliśmy obiad. Właśnie mąż poszedł z Karolinką na spacer, więc mam chwilę czasu dla siebie. I dzisiaj akurat przyszło mi zamówienie z firmy Krukam, więc pokażę, co ja tam dzisiaj, co ogólnie zamówiłam. Zamówiłam gdzieś chyba z 3-4 dni temu. Tak, pewnie po mnie widać, że jestem <laughs> trochę śnięta, więc piję kawę w międzyczasie. I może przejdziemy do otwierania paczki. Dobra, ale zanim otworzymy paczuchę, chciałam Wam pokazać, co ostatnio nabyliśmy drogą kupna w Lidlu, ten cały Lidlomix. Bardzo fajna opcja, już kilka rzeczy zrobiliśmy. Zrobiliśmy już makaron z sosem pieczarkowym, sosem paprykowo-śmietanowym. Mąż zrobił kartoflankę. Wczoraj upiekłam na szybko chleby, bo się okazało, że nie mamy. Bardzo fajna opcja, duży kielich, raczej duża misa. Naprawdę jestem mega zadowolona. Zobaczymy ogólnie, jeżeli chodzi, no tam z czasem, tak, czy mi się to spodoba i czy będzie to ok. No, ale na razie jestem zadowolona. Mi tutaj też chodziło mi o to, żeby mieć gdzie wyrobić ciasto i pewnie wiele z Was pomyśli sobie, no to trzeba było kupić robota planetarnego. No tak, mogłabym kupić robota planetarnego, ale chciałam mieć coś wielofunkcyjnego. W tym mogę zrobić obiad, mogę ugnieść ciasto, mogę ubić śmietanę, ubić białka, no cokolwiek. Nawet jest fermentacja jogurtu i w ogóle tam jakieś inne rzeczy zmielić. No, powiem szczerze, że no, dużo funkcji to ma. Ma o wiele więcej niż poprzednia wersja, więc no czaiłam się na niego i nie było o niego bitwy, jak to niektórzy myśleli, że będzie mega bitwa, że może nie dadzą rady tego kupić. Ja poszłam po prostu przed pracą, przed otwarciem. Ja mam akurat pociąg 6:23, no to pojechałam tam na 6. Mówię, no będzie to będzie, nie to nie. No i <laughs> przyjechałam, a tam już wiadomo, no kilka osób stoi przed drzwiami. Ja się śmieję, bo niektórzy to prawie, że lizali te drzwi, żeby ujrzeć, dojrzeć, czy gdzieś tam ten Lidlomix jest blisko. Ja sobie stanęłam na uboczu, bo ja nie jestem z tych osób, które gdzieś tam biegną i po prostu, nie wiem, ich życie zależy od tego, czy kupią daną rzecz. Ja nie jestem taka, ja potrafię gotować, ja lubię też gotować, więc no to dla mnie nie było takie, wiecie, must have. No, tak więc lubię gotować, no ale teraz pewnie <laughs> niektórzy pomyślą, że no lubi gotować, to po cholerę jej taka maszyna. No ta maszyna jest po to, żeby mi troszeczkę ułatwić pracę, no bo tak to wszystko musiałam ucierać, wszystko ręcznie robić, a tutaj mi maszyna, na przykład ostatnio chciałam pizzę zrobić 2 minuty i ciasto miałam zrobione, tak więc no moim zdaniem super sprawa, no że właśnie częściej będziemy właśnie jakąś pizzę robić w domu, bo Tak, no to kupowałam gotowe ciasto, bo mi się po prostu nie chciało tego robić. A teraz, no mówię, 2 minutki i zrobione. No, ale otworzyły się te drzwi i tam ludzie oczywiście biegną, a ja tam idę sobie powoli. Pani kasjerka mówi, Lidlomixy są tutaj. No i tyle, no i poszłam, po prostu wzięłam i już. Na szczęście rzucili dość sporo, bo z poprzednich historii, no było tak, że czasem potrafili rzucić 4-5 Lidlomixów, tych Connect, co były poprzednie. No i jak wiadomo, no to ludzie się wtedy rzucali, nawet jest jeden filmik tam jeszcze sprzed iluś lat, jak jedna pani z jednym panem się po prostu no prawie pobili, nie? <laughs> O Lidlomixa tego pierwszego. Tak więc no nabyłam to. Jestem no zadowolona. Zobaczymy z czasem. Będę robić teraz na święta. Będę robić pieczeń rzymską i będę robić sernik. I wszystko będę robiła z wykorzystaniem właśnie tego Lidlomixa. Być może jak nie zapomnę, jak będę miała wenę i inne takie, to może pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Może jakiś przepis któregoś razu ze mną po prostu zrobimy. Oczywiście będę to ucinać wszystko, co tam się dzieje po kolei, no bo to tak się niby mówi, że 5-10 minut i coś tam zrobione, no ale wiadomo, no po cholerę ktoś ma oglądać, jak 10 minut, nie wiem, coś się gotuje, tak? Więc na razie super sprawa. A jeszcze zanim będziemy otwierać paczuchę, to pokażę jeszcze, co ostatnio posiałam i myślałam, że się nie uda. No, tak więc posiałam rzeżuszkę. No rzeżucha to wiedziałam, że wyjdzie, ale martwiłam się o owies. Ale jak widać, wzięłam, pryskam go codziennie. Nie wiem, ile on ma, 4 dni może? 3, 4 dni, coś takiego. Ale miał też worek na sobie i go tutaj tak właśnie wkładałam, bo żeby miał światło, bo tutaj rano mamy słońce, no więc myślę, że jeszcze te 2 dni, no i coś tutaj wyrośnie, chociaż jak zwykle się zgapię z tym owsem. Bo on już powinien być gdzieś taki dotąd, żeby to fajnie wyglądało, no ale zawsze to coś. No a tutaj rzeżuszka, spoko, no tylko muszę ją troszeczkę zmoczyć i te nasionka pościągać, ale rzeżuszka będzie, później można też ją spoko zjeść, fajna, ostra. Tak więc to. No i dobra, biorę nożyczki i rozpakowuję. Mam nadzieję, że moja bateria się nie rozładuje, bo tam widziałam, że już mi migało, że 20%, a w sumie to może ją podłączę do ładowarki. No i dobra, tak więc pokazuję. Pierwsze, co kupiłam, to mąkę kokosową. Szczerze powiem, to nawet nie pamiętam, ile to wszystko kosztowało, bo oni to tak dziwnie później zrobili, że najpierw była sobie jakaś tam cena i dostawa 12 zł, jakoś tak, a później w podsumowaniu dostawa była za darmo, a tą dostawę jakby rozłożyli po produktach, ale mąka jakoś około 10 zł chyba kosztowała, z tego co pamiętam. Tutaj jest pół kilo. Ja pod mojego tatę trochę to wzięłam, bo on jest teraz na diecie keto. <laughs> Tak więc to to.
Kupiłam taką czekoladę, właśnie to też pod mojego tatę, bo on mówi, że może taką czekoladę jeść, tak więc taka czekolada, ona jest słodzona erytrolem, jest z malinami, to znaczy to dla moich rodziców, bo oni ostatnio oboje coś tam zaczęli dietkować. Tutaj dla Karolinki każdy po 3 batoniki, po 3 smaki chodzi mi batoników. One są bardzo fajne, dość małe, bo to tylko 20 gram, jak widać. Tylko 20 gram, ale tak, jeden jest ciasteczkowy, jeszcze tego nie jadłam, więc zobaczymy. Drugi jest kokos i banan, a trzeci jest... Czekajcie. Tu jest kokos i banan i tu jest kokos i banan. Kokos i banan. Kokos i banan, ciasteczkowy. Aha, czyli ja wzięłam 3 takie i 3 te same kokos i banan, chyba że one się tutaj czymś różnią po prostu w środku. Aha, dobra, bo tutaj jest mąka kokosowa, tu jest pasta kokosowa, tu jeszcze jest jakaś truskawkowa, a tutaj już jest banan, tak więc aha, dobra, czyli one się po prostu troszeczkę różnią smakiem, niby wiodący jest kokos i banan, ale tam mają różne jakieś w środku inne smaczki. I one są jakoś po złoty 45, coś takiego, no mały, ale przynajmniej tani. Więc jakby tak przeliczyć na gramy, na kilogramy, no to pewnie wyjdzie podobnie jak jakieś takie gdzieś tam w Rossmannie czy coś. I teraz kolejne rzeczy, to mam pasty. Ja ogólnie bardzo lubię te pasty z Krukam, bardzo lubię tę pastę. Się nazywa Czekokrówka. I to jest pasta, która ma w sobie orzechy arachidowe prażone, syrop daktylowy, czekoladę i to jest miazga kakaowa, substancja słodząca erytrytol, tłuszcz kakaowy i to wszystko. Jest naprawdę bardzo smaczna. Niektórzy mówią, że no, jest trochę twarda, ale mi to pasuje, bo ja to tak się śmieję, że to jest taki batonik zamknięty w słoiku i nawet czasami jak Karolinka ma ochotę na coś słodkiego, no to i na łyżeczce właśnie dam tej czekokrówki. Ona jest bez mleka, tak, i bez dodatku cukru. Kolejną pastą to jest ich nowość, nazywa się Truskanella i chyba nawet zaraz ją spróbuję. A jak wszystko już rozpakuję, to spróbuję ją chyba. Nerkowce, czekolada gorzka, miazga kakaowa, substancja słodząca, erytrytol, tłuszcz kakaowy i truskawka liofilizowana. No ciekawe, czy będzie w ogóle wyczuwalna truskawka w środku. Dobrze, tutaj mam z tego co pamiętam, wiem, że brałam też... Aha, tutaj wzięłam czekokrówkę z białą czekoladą, tego jeszcze nie próbowałam. No to wszystko tak samo, no tylko że tutaj po prostu jest mleko w proszku, mąka ryżowa jeszcze dodana, tłuszcz mleczny, serwatka w proszku. Tak więc no tutaj już jest mleczna, tak? Więc zobaczymy, tą też może spróbuję, a może nie. Boję się, że jak pootwieram, to później nie zjem tego wszystkiego w czasie. No chociaż, nie no, spróbujemy. Spróbujemy, bo to jakieś nowości, tam w sumie już poprzednie pasty mi się kończą. No, ale długo je miałam, długo je miałam. Tak więc ten, no i standardzik, czyli pasta orzechowa. Bardzo lubimy jeść Tego typu pastę na przykład dać na co? Na wafle ryżowego, do tego trochę dżemu i taką kanapeczkę zrobić właśnie na przykład do pracy jako przekąska. A właśnie mi się masło orzechowe kończy, tak więc wzięłam. Aha, i jeżeli chodzi o ceny, no to to akurat było za 10 zł, pół kilo masła. Tak? Czy nie? To jest chyba kilo, z tego co pamiętam. Nie, no to na pewno jest kilo, albo 900 gram, jakoś tak. Kurczę, tutaj nie ma gramatury. Ile to ma? Aha, dobra. Ja wiem, o co chodzi. Ona była w promocji, dlatego że to jest podwójna etykieta. Ponieważ tutaj jeszcze jest pod spodem stara ich etykieta, a oni teraz mają nowe etykiety i po prostu podmienili. No dobra. Aha, i też co jest fajne właśnie w Krukam, oni mają super słoiki i te wieczka. Ja właśnie bardzo lubię je później wykorzystywać nawet do dżemów czy do czegoś, bo nie we wszystkich. Na przykład nie bardzo nie lubię słoików biedronkowych, bo one te wieczka, ogólnie te tutaj te otwory mają takie zazwyczaj, nie mówię, że wszystko, ale większość ma tam takie specyficzne, że tylko dana nakrętka pasuje. To tak jak jest na przykład majonez winiary, to do majonezu winiary zazwyczaj pasuje tylko ich nakrętka, a nie każda. A tutaj naprawdę no, każda pasuje, to jest zwykły, najzwyklejszy słoik. Dobra, to będziemy chyba teraz próbować. Dobra, nie wiem, czy to jest kadr dość korzystny dla mojej postury, ale dobra, kij, zaraz pewnie będziecie myśleć, Boże, ale żre, taka gruba. Nie, no dobra. Ja wiem, że ważę swoje i... Dobra, próbuję. Teraz będę próbować czekokrówkę mleczną, tą z białą czekoladą. No pachnie ładnie, ale czy to będzie wyczuwalna biała? Powiem tak. Bardzo dobra. Natomiast jest tak. Między tą a tą czekokrówką, ta jest taka moim zdaniem bardziej gorzka, bardziej twarda i mniej słodka. Natomiast ta jest troszeczkę właśnie słodsza, jest taka bardziej aksamitna, pewnie dzięki mleku, które jest zawarte w środku. Ogólnie bardzo dobra. Jeżeli ktoś może mleko i tutaj nie ma cukru, syrop daktylowy. No to jeżeli ktoś woli takie słodsze rzeczy, to to naprawdę jest bardzo dobre. Dobra, a teraz to spróbujemy tą truskanellę. Oj, to jest taka bardziej, widzę, o, taka... Ale nie czuć w ogóle truskawki, szczerze powiem. Tak nawet z zapachu.
Jakiś to smak mi przypomina. Czuć, że tu jest jakiś owoc. Natomiast nie wiem, czy ja bym to zidentyfikowała jako truskawkę. Fajne, bo jest taki crunchy trochę, bo ma te orzeszki tutaj takie nie do końca zmiksowane. Jest taki lekko kwaskowy, jak to owoce właśnie takie liofilizowane. Nie jest aż tak słodki. Fajnie, że jest taki miękki. On smakuje nie tyle co truskawkowo. Smakuje tak typowo jak coś orzechowego. No i jak ktoś zna, jak smakuje truskawka liofilizowana, to wyczuje ten smak. Ale czy to takie super? Te mi zdecydowanie bardziej smakują, chociaż jak tak troszeczkę dłużej jem, no to on po prostu smakuje jak jakaś pasta taka z owocem, dokładnie, ale nie wiem, czy bym powiedziała, że to truskawka. Jakby mi ktoś tak dał, nie wiem, spróbować tak po prostu, powiedzieć, co tam jest w środku, to nie wiem, czy bym powiedziała, że to jest z truskawką. No i jeszcze właśnie, druga sprawa to jest cena, bo ten kupiłam jakoś teraz za 12 zł w promocji, chyba normalnie 15 zł kosztuje. Natomiast tą kupiłam truskanellę w promocji za 18 zł, a normalnie ma kosztować 20 parę, no bo no jest tam ta truskawka liofilizowana, a truskawka liofilizowana jest droga, tak? No za to też właśnie tak mniej więcej jakoś 10 czy 11 zł dałam, coś takiego, więc no jakbym miała wybierać, no to wolałabym chyba wziąć dwa takie albo dwa takie, niż jedno takie. Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie. Już wolę sobie na przykład właśnie, nie wiem, nawet na łyżkę czy na kanapkę taką tą ryżową dać trochę tego i na przykład dżemu truskawkowego i myślę, że to też by było właśnie spoko. Tego nie otwieram, ponieważ mam to otwarte, chyba jeszcze, z tego co pamiętam. Mogę pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Oj, jeszcze mogę pokazać Krukersa. Bo tak, Krukersa to już mam długo dość otwartego. Już tyle zostało. I Krukers to jest taki... Oj! Krukers jest taki dość, jak widać, no taki gęsty, tak? Jest mega, mega orzechowy. Więc jak ktoś uwielbia masło orzechowe, Bo to jest naprawdę bardzo dobre i to jest jeszcze słodzone właśnie do tego tym syropem daktylowym. I on ma w sobie ciasteczka, z tego co pamiętam. Tak właśnie fajnie chrupią. A te ciasteczka to jest mąka pszenna, tłuszcz kokosowy. No tak właśnie patrzę, mleka tutaj nie ma. Jest kakao, bez dodatku soli i cukru, więc jak ktoś ma uczulenie na jakieś tam białka mleka krowiego, z tego co widzę, to można to spokojnie jeść, bo to jest tłuszcz kokosowy, mąka pszenna, kakao o obniżonej zawartości tłuszczu. Tak więc spoko. No i tutaj jest ta właśnie ta czekokrówka. To ona tak wygląda, ją to właśnie otworzyliśmy niedawno. No ja ogólnie robię tak, że ja zazwyczaj no, po prostu robię zakupy i ona jest taka, nie wiem, czy tu będzie widać, ale ona jest taka no twarda dość, tak? Ona jest taka twarda, sypka taka, tak jak mówię, to taki typowy batonik, jakby to można było powiedzieć, nie? No. Więc to nawet tak naprawdę na łyżce za bardzo nie zostaje. No ona jest taka właśnie krucha, sypka, ale smaku pycha. Natomiast jeżeli ktoś myśli, czeko, krówka, wow, no to będzie jak krówka, ciągutka, to nie. To na pewno nie jest ten smak. No, ale jeżeli ktoś lubi takie słodsze, delikatniejsze smaki, to proponuję właśnie spróbować tej z białą czekoladą, bo jest delikatniejsza. I co jeszcze mogę powiedzieć? No to, że święta spędzamy w ten sposób, że rano idziemy do teściów, bo tutaj oni niedaleko mieszkają. Więc idziemy na śniadanie do teściów, no bo mówię, no niedaleko mieszkają, więc no spokojnie dojdziemy. Później z Karolinką szybko wrócimy na drzemkę. A po drzemce jedziemy do moich rodziców. I tam będziemy jeść obiad. I później jak już wrócimy, to już do spania będzie sobie szła Karolinka. <clears throat> My ogólnie raczej tak nie robimy żadnych prezentów świątecznych. Jutro planujemy jechać do Decathlonu, do Wrocławia, bo Karolince musimy kupić kask. Kask, no bo chcielibyśmy z nią zacząć chodzić na przykład na hulajnogę, może za niedługo na jakiś rowerek, no a kask jest ważny i jest potrzebny, tak więc może właśnie w Decathlonie znajdziemy jutro. Ja po pracy od razu pojadę, bo ja pracuję we Wrocławiu, no to ja po pracy od razu pojadę właśnie na Koronę, a mąż dojedzie po prostu do nas z Karolinką, bezpośrednio ze żłobka ją weźmie i dojedzie do nas, tak więc. No i tam zjemy obiad. No, tak więc jeżeli chodzi o takie rzeczy stricte, co się u nas dzieje, no to się właśnie to dzieje. Karolinka teraz bardzo ładnie chodzi do żłobka, nic się z nią nie dzieje po tych choróbskach, które tam miała. No to jej przeszło i już jest wszystko w porządku. Dzisiaj jest ostatni dzień super takiego ciepłej takiej wiosny, bo zaraz będzie, oczywiście są święta, no to musi się pogoda zrąbać. No, tak więc właśnie mąż poszedł na Więc mąż poszedł po prostu z Karolinką na spacer właśnie gdzieś tam do piaskownicy. Powiedział, że tam może pójdzie na frytki z nią, bo takie mamy tutaj taki, no taką budę, nie budę, no to takie te food trucki co są, no i tam może kupi frytkę, no to tam Karolinka ze dwie może sobie zje. No, tak więc u mnie to by było tyle. Mam nadzieję, że się film taki dość szybki, spontaniczny podobał, ale po prostu ja nie mam ostatnio jakoś siły i nie mam... No i nie mam jakoś tak czasu, bo ciągle coś się dzieje. No więc wygląda to jak wygląda. No, tak więc mam nadzieję, że się podobał film i zapraszam do następnego. Do zobaczenia. Cześć, pa!